To jest dziwna pozycja nagrywania filmu nie o Desert Xie, tylko o butach. Kamilu, no, jestem trochę odizolowany od Ciebie, ale mam nadzieję, że jakoś to przejdziemy.
Ja myślę dlatego, że on cię trzyma, żebyś na niego za szybko nie wsiadał, bo wiemy, że jesteś raczej torowy niż terenowy.
<laughs> Ale ja bardzo lubię ten motocykl i bardzo lubię te buty.
Ja wiem. Ja...
T C X, again.
No właśnie, T C X-y pod takiego sprzęta jak mamy tutaj. Terenowe buty, choć nie wysokie, to nie są buty pod motocykle typu enduro, takie lekkie, hardkorowe enduro, tylko właśnie pod sprzęty, które są troszkę turystycznie, ale turbo fajnie radzą sobie w terenie, czyli pod takie typowe dakarówki, na jakie teraz jest właśnie moda. But z systemem bardzo dobrze znanym, B O A, w tym przypadku nazywa się to dokładnie Atop. Bucik, który fajnie trzyma, jest oczywiście ponad kostkę, wodoodporny i z turbo fajną, przyczepną podeszwą, bo co jest ważne, może na asfalcie nie aż tak bardzo jak stoimy w miejskich korkach, czy po prostu przy jeździe autostradowej, ale już jeśli pracujemy sobie takim motocyklem w terenie, to ta przyczepność jest prawie tak samo ważna jak podczas chodzenia po górach.
Mamy tutaj e, dwóch takich bardzo, bardzo hardkorowych użytkowników Desert Xa. Pozdrawiamy Grześka i e, Wojtka. E, Myślę, że możecie się zainteresować przy waszych bardzo terenowych e, jazdach, bo to są naprawdę ekstremalnie terenowe. Swoją drogą, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to sprawdźcie koniecznie, co można zrobić z tym motocyklem. E, To by się sprawdziło u, u, u nich, nie?
Zdecydowanie. Zdecydowanie, jeśli nie szukają, nie są tak, takimi hardkorowcami, że szukają buta pod kolano, no to wiadomo, że wtedy...
Pewnie mają buty pod kolano, ale też jeżdżą daleko, więc w takich butach pod kolano ciężko tak naprawdę się podróżuje na co dzień.
Dokładnie, więc wtedy jakaś Rumunia i żeby tam poszaleć i zabrać ze sobą jeden uniwersalny but, myślę, że to by była fajna propozycja dla nich.
T C X Infinity, bo tak się nazywa ten model, czeka na Was na drugim piętrze razem z Kamilem w Moto Mio na Zakopiańskiej. To są wszystkie informacje, które, <laughs> które są Wam potrzebne, żeby przyjść i te buty przymierzyć i sprawdzić, czy są dla Was, a jestem pewien, że są. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach, dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał i widzimy się w Moto Mio.
I nie zapominajmy, że nie tylko Desert, ale również Tuareg u nas gości, który, e, e, dzięki któremu, że tak powiem, te buty też mają sens. Właśnie, właśnie do takich maszyn typu Tuareg czy Desert w naszym salonie.
No i Benelli.
No, tam bardziej turystycznie nimi bym się ze względu na wagę aż tak w teren nie zapuszczał. Zostańmy przy Tuaregu i Desercie.
Widzimy się w Moto Mio.